Jeszcze jakieś sto lat temu ludzie patrzyli na świat przez pryzmat naiwnej prostoty. Wydawało się, że wszystko wokół zbudowane jest z małych, twardych, niezależnych cząstek, atomów. Elektrony wyobrażano sobie jako maleńkie kulki krążące wokół jądra. Obraz świata był prosty, przytulny i pozornie stabilny. Wydawał się tak logiczny, że wątpienie w niego było uważane za niemal głupotę. Ale potem jakby ktoś wyłączył światło i ponownie włączył je w jakimś nowym, dziwnym wymiarze, fizycy zaczęli zauważać, że ten uporządkowany obraz wcale nie działa. Elektron niespodziewanie przestał być cząstką, przestał być kulką, przestał być czymkolwiek znanym. Z każdym nowym eksperymentem stawało się oczywiste. Elektron zachowuje się jak fala. Nie jako metafora fali, nie podobny do fali, ale jako prawdziwa, żywa, kapryśna fala kwantowa, która jest jednocześnie wszędzie i nigdzie, która nie siedzi spokojnie, ale rozprzestrzenia się w przestrzeni jak mgła. Ta myśl okazała się tak zuchwała, tak prowokacyjna, że część naukowców początkowo ją odrzuciła. Bo jeśli elektron jest falą, to znany nam wszechświat cząstek rozpada się do cna. Materia przestaje być stała i zamienia się w dziwny ocean kwantowych wibracji. A to, co nazywaliśmy cząstką, nagle okazuje się jedynie chwilowym wybuchem na grzbiecie tej głębokiej fali. Co więcej, odkrycie falowej natury elektronu stało się pierwszym ciosem dla fizyki klasycznej. Zniszczenie znanego nam obrazu świata rozpoczęło się właśnie tutaj, od małego, prawie niewidocznego obiektu, który okazał się nie tym, za co go uważaliśmy. Fala zamiast cząstki to nie tylko zmiana modelu, to zmiana światopoglądu. To tak, jakby nam powiedziano, że to, co nazywamy twardością, wcale nie jest twarde. To, co nazywamy obiektem, nie istnieje jako takie, a sama rzeczywistość jest płynna, niestała i ruchoma. Kiedy na początku dwudziestego wieku fizycy stanęli w obliczu całkowitego załamania klasycznego obrazu świata, czuli się tak, jakby nadeszła era intelektualnej powodzi. Ale właśnie w tym czasie pojawia się młody Francuz Louis de Broglie, człowiek, którego idea uderzyła w społeczność naukową jak grom z jasnego nieba. Pomysł był tak niesamowity, że na początku po prostu nie chcieli w niego uwierzyć. De Broglie zaproponował, jeśli światło może być zarówno falą, jak i cząstką, to dlaczego nie założyć, że wszystko, łącznie z elektronem, ma dwojaką naturę? Ale poszedł dalej, znacznie dalej, niż pozwalała sobie wyobraźnia większości ówczesnych naukowców. Stwierdził, elektron jest z natury falą. Nie w tym sensie, że można z niego zrobić falę, nie w tym sensie, że zachowuje się jak fala, ale w tym, że sama istota elektronu jest falowa. To, co nazywamy cząstką, jest jedynie krótkim, zamrożonym obrazem tej fali, niczym błysk pioruna oświetlający na chwilę ogromną chmurę. Jednak najważniejsze było nawet nie to.
De Broglie zaproponował zupełnie nowy obraz świata. Nie widzimy prawdziwej natury materii. Widzimy tylko poszczególne momenty, tak jakbyśmy patrzyli na ocean w nocy, widząc tylko pojedyncze białe grzbiety fal i traktując je jako niezależne obiekty. Ale w głębi znajduje się gigantyczne pole, nieprzerwane, żywe, łączące wszystko. I właśnie to pole pod powierzchnią jest fundamentalną naturą elektronu. Naukowcy byli oczywiście zszokowani, bo jeśli elektron jest falą, to gdzie jest ta fala? Jak się rozprzestrzenia? Dlaczego obserwujemy tylko pojedyncze uderzenia, a nie ciągłe drgania? Wszystko to było sprzeczne ze zdrowym rozsądkiem, ale rzeczywistość świata kwantowego jest mistrzem w niszczeniu tego rozsądku. Niemniej jednak idea de Broglie'a okazała się niezwykle owocna. Zmusiła fizyków do ponownego przemyślenia swoich przekonań. Aby sprawdzić swoją teorię, de Broglie przewidział wynik eksperymentu, który, jak się później okazało, był całkowicie dokładny. Elektron rzeczywiście zachowuje się jak fala podczas przechodzenia przez przeszkody, rozpraszania się i oddziaływania z materiałami. Był to punkt zwrotny. Od tego momentu fizycy uświadomili sobie, że znane pojęcie cząstki jest mirażem, wygodną, uproszczoną iluzją, a prawdziwym fundamentem świata jest fala, wibracja, nieliniowość. Niczym gigantyczna orkiestra symfoniczna, w której każda cząstka nie jest obiektem, ale nutą. Hipoteza de Broglie'a nie tylko prowadziła do dualizmu, ale zapoczątkowała zupełnie inne myślenie. Stała się pierwszą szczeliną w monolitycznej ścianie fizyki klasycznej. Pęknięciem, które stopniowo przekształciło się w ogromną wyrwę, otwierającą drogę do mechaniki kwantowej, elektronów jako chmur falowych i rozumienia rzeczywistości jako procesu, a nie zbioru stałych elementów. A co najbardziej fascynujące, idea ta działa do dziś. Nawet po stu latach kształtuje ona współczesne podejście do technologii kwantowych. Optyką falową, mikroskopem elektronowym i metodą obliczeniową. To, co zaczęło się jako szalona hipoteza, stało się fundamentem nowej fizyki. Kiedy Louis de Broglie rzucił naukę w otchłań rewolucji falowej, naukowcy pilnie potrzebowali narzędzia, które mogłoby opisać tę dziwną, nową rzeczywistość. I tak w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku na scenę wkracza Erwin Schrödinger. Człowiek o spojrzeniu filozofa, sercu poety i uparciu badacza, który postanowił oswoić samą nieoznaczoność kwantową. Robi coś, o czym nikt nawet nie pomyślał. Tworzy równanie, które opisuje nie ruch cząstki, nie jej trajektorię, ale samą falę leżącą u podstaw materii. I nagle centrum uwagi przenosi się na coś zupełnie nowego. Funkcję falową. Funkcja falowa to właśnie elektron. Najbardziej szokującym momentem było to, że funkcja falowa nie jest pomocniczym matematycznym trikiem. To właśnie elektron, nie powłoka, nie opis, ale prawdziwa kwantowa istota.
Funkcja falowa to coś żywego, płynnego, ciągle się zmieniającego. Nie mówi nam, gdzie znajduje się elektron. Mówi nam, jaki jest teraz, jako rozkład możliwości, jako dynamiczna wibracja, jako chmura prawdopodobieństw rozlana w przestrzeni. A co najdziwniejsze, to właśnie ta funkcja informuje świat, jak elektron będzie się zachowywał w następnej chwili, jak będzie oddziaływał, dokąd się skieruje, jak zniknie w punkcie podczas pomiaru. Rzeczywistość kwantowa nie przypomina już rzeczywistości. Wraz z pojawieniem się równania Schrödingera stary mechaniczny wszechświat ostatecznie się rozpadł. Jeśli bowiem elektron jest falą, nie może mieć wyraźnej trajektorii, podobnie jak planeta. Nie porusza się po linii, rozmywa się, oddziałuje na siebie samego, przepływa przez przestrzeń jak płyn. Jest to bezpośredni opis tego, co się dzieje. Schrödinger wykazał, że obiekt materialny może zachowywać się jak fala stojąca, jak nuta muzyczna, jak wzór na powierzchni wody. A atom nie jest małym układem planetarnym, ale zbiorem wibrujących fal, z których każda utrzymuje się w miejscu dzięki swoim właściwościom kwantowym. To właśnie funkcja falowa dyktuje wszystko. Określa, dlaczego elektron, dlaczego atomy mają stabilne poziomy energii, dlaczego chemia działa tak, jak działa, dlaczego materia istnieje w stanie stabilnym, a nie rozpada się w chaos. Funkcja falowa jest głównym bohaterem teorii kwantowej, centralnym wątkiem łączącym wszystko, od struktury atomów po zachowanie nadprzewodników i cieczy nadciekłych. A co najdziwniejsze, do dziś nikt do końca nie rozumie, czym ona jest. Fizycy potrafią ją wykorzystać. Wiedzą, jak ewoluuje, jak zachowuje się w różnych warunkach, ale jej rzeczywiste znaczenie pozostaje nierozwiązaną zagadką. Funkcja falowa jest jak cień istoty, której nie możemy jeszcze zobaczyć. Niektórzy uważają ją za rzeczywisty obiekt fizyczny, inni za abstrakcję. Trzecia grupa twierdzi, że jest to informacja, a nie materia. Jeśli przyjrzeć się uważnie dowolnej cząstce kwantowej, elektronowi, fotonowi, neutrinom, bardzo szybko stanie się jasne, że uparcie odmawia ona bycia punktem. Natura falowa dosłownie wyrywa się na zewnątrz, zamieniając samą ideę dokładnego położenia w iluzję, na którą nabiera się tylko fizyka klasyczna. Zasada nieoznaczoności Heisenberga to prawo, które nie dotyczy naszych błędów pomiarowych, ale samej tkanki rzeczywistości, tego, jak zorganizowane jest istnienie na najgłębszym poziomie. Zgodnie z zasadą nieoznaczoności, im dokładniej próbujemy uchwycić współrzędną cząstki, tym bardziej rozmywa się jej pęd i odwrotnie. Nie jest to jednak wymysł teoretyków, ale bezpośrednia konsekwencja tego, że cząstka jest falą posiadającą długość fali, częstotliwość, kształt i spektrum.
Wyobraźmy sobie ocean. Można wskazać miejsce na grzbiecie fali, ale nie można jednocześnie wskazać jej prędkości z idealną dokładnością. Sam kształt sugeruje już rozrzut. Elektron w atomie zachowuje się dokładnie tak samo. Jego funkcja falowa rozciąga się w przestrzeni, tworząc wzory gęstości prawdopodobieństwa, a nie mały jasny punkt znajdujący się na orbicie. I właśnie to rozmycie sprawia, że mechanika kwantowa staje się zupełnie innym światem. Cząstka nie jest po prostu nieznana, nie ma jednocześnie określonej wartości, nie ma ukrytych danych, które moglibyśmy w zasadzie uzyskać. Nawet idealny, doskonały, hipotetyczny przyrząd pomiarowy nie będzie w stanie uchwycić jednocześnie położenia i pędu, ponieważ w naturze takie wartości po prostu nie istnieją w gotowej postaci. Powstają one dopiero w momencie interakcji z rzeczywistością. Ale oto, co naprawdę zadziwia. Zasada nieoznaczoności nie jest ograniczeniem, ale motorem wszystkiego, co niezwykłe. Dzięki nieoznaczoności atomy nie spadają na siebie. Dzięki niej elektrony tworzą stabilne poziomy energetyczne. Dzięki niej materia jest stabilna. Istniejemy my, istnieją gwiazdy, chemia i życie. Gdyby fala straciła swoją wyrazistość, świat zapadłby się w katastrofalnym skurczeniu, tracąc możliwość utrzymania struktur. Co szczególnie intrygujące, współczesne eksperymenty z ultraprecyzyjnymi pułapkami, symulatorami kwantowymi i ultrazimnymi gazami nieustannie pokazują, nieokreśloność nie jest abstrakcją, ale mierzalną, obserwowalną, kontrolowaną rzeczywistością. Im głębiej fizycy dostrajają pakiety falowe, tym wyraźniej widzą. Im węższa część fali w przestrzeni, tym szerzej rozchodzi się ona po impulsach, jakby sam wszechświat skrupulatnie strzegł tajemnicy idealnej niepewności. Jeśli w fizyce klasycznej elektron można by sobie wyobrazić jako małą kulistą kulkę krążącą wokół jądra po wyraźnej orbicie, to mechanika kwantowa bezlitośnie burzy ten obraz. Na najbardziej podstawowym poziomie elektron przestaje być rzeczą w zwykłym znaczeniu tego słowa. Przekształca się w chmurę prawdopodobieństwa, w tajemniczą trójwymiarową formę stworzoną przez czystą falę. Nie jest to metafora, ale rzeczywisty obraz potwierdzony tysiącami eksperymentów. Orbita atomowa nie jest trajektorią, nie jest ścieżką, jest geometrią funkcji falowej. Jest to obraz przestrzenny, gdzie gęstość pokazuje, że tutaj prawdopodobieństwo wykrycia elektronu jest wyższe, a tutaj prawie zerowe. Te formy po prostu zadziwiają wyobraźnię. Orbital elektronowy może być sferyczny, hantleowy, torusowy, płatkowy, wzorzysty, podobny do kwiatów lub skomplikowanych figur geometrycznych.
Co zadziwiające, elektron wypełnia tę przestrzeń od razu. Nie porusza się po orbicie, istnieje w postaci rozkładu rozciągniętego w przestrzeni, niczym mgła. A kiedy patrzymy, wchodzimy w interakcję, łapiemy, mgła ta zapada się, tworząc konkretny punkt. Ale przed pomiarem żadna punkt nie istnieje. To tylko chmura, regularna, wyrównana, surowa i niesamowicie piękna. Te chmury elektronów są przyczyną tego, jak działają wiązania chemiczne. Dlaczego atomy łączą się w cząsteczki w określony sposób? Dlaczego woda ma właśnie takie właściwości, a węgiel jest w stanie tworzyć struktury od diamentu po grafen? Wszystkie reakcje chemiczne, wszystkie właściwości pierwiastków, cała tabela Mendelejewa to wynik orbitali. Wynik tego, że cząstka jest falą, która tworzy złożone komory prawdopodobieństwa wewnątrz atomów. Współczesne eksperymenty, na przykład tomografia laserowa poszczególnych atomów, pozwalają już bezpośrednio zobaczyć kształt orbitali. Badacze rejestrują wzór interferacyjny powstający podczas zderzenia elektronu z polem laserowym i odtwarzają kształt chmury, która wcześniej istniała tylko w równaniach. I za każdym razem fizycy otrzymują to samo potwierdzenie. Elektron to rozkład. Nie jest to obiekt, ale geometria fali, zamrożona w stabilnej konfiguracji wokół jądra. W istocie orbity elektronowe to architektura świata kwantowego. Tam, gdzie klasyczna cząstka byłaby punktem, kwant zamienia się w rozległą trójwymiarową mgłę, gdzie forma jest ważniejsza od trajektorii, a rozkład ważniejszy od położenia. Dlatego właśnie mówi się, w atomie elektron zamienia się w chmurę. I to właśnie ta chmura określa wszystko, co widzimy w świecie materii. Być może najbardziej nieoczekiwany zwrot w współczesnej fizyce ma miejsce właśnie tutaj, na terytorium pól kwantowych. To, co zwykle uważamy za cząstkę, w tym elektron, okazuje się wcale nie być maleńkim punktem, kulką, a jedynie rozbłyskiem, lokalnym wzburzeniem w jeszcze bardziej fundamentalnym środowisku, elektronowym polu kwantowym. Wyobraź sobie bezkresny, głęboki i spokojny ocean. I oto na jego powierzchni pojawia się fala. Porusza się, unosi, oddziałuje, znika. Fala nie jest obiektem, jest stanem oceanu. Dokładnie tak samo zachowują się elektrony. Są one falowymi wzbudzeniami pola wszechświata, istniejącego w każdym punkcie przestrzeni. Najbardziej niesamowite jest to, że ten ocean pól nie znika nawet tam, gdzie nie ma nic. Próżnia wcale nie jest pustką. Tętni wirtualnymi cząstkami, subtelnymi drganiami, których nie można zobaczyć bezpośrednio, ale można je wyczuć poprzez eksperymenty, takie jak efekt Casimira. Właśnie z tego niespokojnego morza wyrasta elektron, stabilizowany prawami kwantowej teorii pola.
Kiedy elektron się porusza, nie drga sam elektron, drga pole elektronowe. Kiedy oddziałuje z fotonem, nie jest to zderzenie dwóch kulek, jest to rezonans dwóch pól, zmienna geometria fal, przeplatanie się ich konfiguracji. A każda interakcja jest mini-orkiestrą, w której muzykami nie są cząstki, ale mody drgań. Najbardziej oszałamiający dowód pochodzi z eksperymentów dotyczących rozpraszania cząstek w akceleratorach. Tam fizycy widzą, że elektron istnieje tylko wtedy, gdy fala zapada się w lokalny szczyt. Ale poza kadrem, między pomiarami, ponownie się rozlewa. Ponownie istnieje jako ustabilizowany stan pola. Dlatego właśnie mówi się, elektron nie istnieje sam w sobie. Jest jedynie wibracją głębokiego tła kwantowego, które wypełnia cały nasz wszechświat. Ten obraz sprawia, że świat staje się jednocześnie prosty i szalony. Cząstki znikają jako obiekty. Zamiast nich pojawia się nieskończona tkanina pól. A każda cząstka jest tylko wzorem, rozbłyskiem, muzyką, chwilą na powierzchni tego kosmicznego oceanu. Kiedy fizycy w końcu uznają, że cząstki są iluzją, a cała materia jest tylko wzorem drgań i głębokich pól, świat przestaje wydawać się stały i niezawodny. Staje się naprawdę płynny, dziwny i zaskakująco żywy. I tu do gry wkracza filozofia. Jeśli wszystko wokół jest falami, jeśli elektron, proton, atom, komórka, a nawet ty sam jesteś stabilną konfiguracją wibracji, to znane pojęcia zaczynają pękać w szwach. Znika wyraźna granica między obiektami. To, co uważaliśmy za rzecz, okazuje się jedynie procesem, nie statyczną istotą, ale ruchomym wzorem przypominającym wir w rzece. Wydaje się, że istnieje, a jednocześnie nie można go uchwycić. Istnieje tak długo, jak długo istnieje ruch. To radykalnie zmienia spojrzenie na rzeczywistość. Na przykład ja przestaję być małym, stałym punktem zamkniętym w ciele. Ja jestem stabilną równowagą fal, strumieniem informacji i ruchomą strukturą w kwantowym oceanie. Nawet sama idea istnienia staje się inna. Rzeczy nie składają się już z niczego, objawiają się jako wzory pola falowego. Co więcej, sama granica między materią a energią traci sens. Jeśli wszystko jest drganiem, to różnice między cząstką a światłem są jedynie różnicą w rodzaju muzyki, a nie w materiale. I tu pojawia się główny cios filozoficzny. To, co nazywamy rzeczywistością materialną, może być jedynie stabilną strukturą informacji, ni mniej, ni więcej. W rezultacie znany nam świat zamienia się w dynamiczną, pulsującą tkankę, w której nie ma nic absolutnie stałego, ostatecznego i samowystarczalnego. Wszystkie relacje, wszystkie procesy, wszystkie fale przechodzące jedna w drugą tworzą to, co nazywamy wszechświatem.